Kładę dziś przed Tobą życie. Kiedyś Mojżesz, przywódca ludu Bożego, powiedział do swojego ludu: patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję Ci miłować Pana, Boga Twego, i chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan, Bóg Twój, będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest Twoje życie. Pewien dziennikarz, który prowadząc swój kanał informacyjny bardzo często powtarzał: mówię jak jest. Chciał przez to ukazać, że to, co mówi, to czysta prawda, sugerując jednocześnie, że inne media nie powiedzą słuchaczowi całej prawdy. Pomyślmy teraz o Słowie Bożym. Gdybyś był przez chwilę Bogiem, mówiłbyś ludziom prawdę, półprawdę czy kłamstwa? Oczywiście, że całą prawdę, aby wiedzieli, jak jest. I aby wiedzieli, co robić, by być szczęśliwymi najpierw tu na ziemi, a potem na zawsze w niebie. Pan Bóg przez Mojżesza pokazuje nam dwie drogi. Mówi tak prosto, że prościej się już nie da. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Oznacza to, że mamy zawsze do wyboru drogę błogosławieństwa i przekleństwa, drogę życia z Bogiem i drogę śmierci bez Niego.
Czym różnią się te drogi? Czytaliśmy fragment piątej Księgi Mojżeszowej, czyli Księgi Powtórzonego Prawa. Jeśli ktoś pójdzie drogą przekleństwa, czeka go śmierć i nieszczęście. Na pewno zginie. Jeśli ktoś pójdzie drogą błogosławieństwa, czeka go życie i szczęście. Musimy sobie uzmysłowić dwie ważne sprawy. Pan Bóg naprawdę mówi, jak jest. Prawda o grzechu i o drodze przekleństwa nie jest jakąś metaforą, symboliką, tym bardziej jakąś bajką. Jeśli idę drogą grzechu, naprawdę czeka mnie śmierć. Jest to śmierć za życia. Jest to też śmierć duchowa i to na wieki. Dlatego nazywamy ją piekłem. Niestety wielu ludzi nie traktuje z należytą powagą tych prawd wiary. Nie wierzy ani w to, że bycie z Bogiem to największe szczęście, jakie tylko można sobie wyobrazić, ani nie wierzy również w to, że żyć bez Niego to znaczy kompletnie przegrać swoje życie. Znam osobiście kaznodzieję, któremu zabroniono mówić o grzechu, bo to obraża uczucia słuchaczy. Ale gdy Bóg mówi nam trudne prawdy, to jest to wciąż Ewangelia, dobra nowina. Bóg z miłości mówi nam o naszym grzechu, bo chce nas ostrzec przed tym, co naprawdę niszczy nasze życie. Gdybym widział, że ktoś kieruje się prosto w przepaść, to z troski o tego człowieka zawołam: uważaj, idziesz złą drogą, zawróć. Czyż nie to samo mówi dziś Bóg do nas? Tak. My bardzo często wiemy, że Pan Bóg mówi, ale co z tym Jego głosem robimy? Taka już jest nasza natura, że ciągnie nas do grzechu, a ostrzeżenia Pana Boga traktujemy z przymrużeniem oka. Pan Jezus w swoim najważniejszym kazaniu powiedział: wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie. A wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą, a ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia. I niewielu jest tych, którzy ją znajdują.
To będzie wielki dzień, czy też wielka noc, kiedy wejdziesz na drogę, która prowadzi do życia. No jakie masz powody, aby na tą drogę nie wejść? Modlimy się o Ciebie. Bardzo byśmy chcieli, abyś na tą drogę wszedł i tą drogą szedł na chwałę Bożą. Tego Ci życzę z całego serca.